Mili Państwo, przypominam, co i tak pewnie wiadomo, że mianowicie dziś Międzynarodowy Dzień Kopania Rowów. Ale komu ja to mówię? Przecież Państwo zapewne już przy robocie z łopatą w dłoni od samego rana, a poza tym dziś imieniny Błażeja, co ma ogromne znaczenie dla meteorologii. Przysłowie powiada, deszcz na świętego Błażeja, słaba wiosny nadzieja. Zobaczą Państwo, wszystko sprawdzi się co do jednej kropelki. Karnawał przed wojną bywał dłuższy niż dziś, przeciągał się nawet na luty. Przypomnijmy więc zacne imprezy przedwojenne. Do historii przeszedł na przykład pierwszy reprezentacyjny bal korporacyjny, to znaczy wspólny bal wszystkich korporacji studenckich w Poznaniu, na który 17 lutego 1935 roku stawiło się 1000 osób. Co jednakowoż nie wszystkim przypadło do gustu. Stanisław Krokowski, samorodny poeta z korporacji akademickiej Chrobria, rymował. Dym, zgiełk, ściski, piski, młode babcie, hochsztaplery, letnie piwsko, czysta whisky, foxteriery, fordansery, brudne ręce i sumienia, zadzierżyste sztuczne loki, w kółko, w kółko, bez wytchnienia, potem w bok i naprzód dwa kroki, bufet, mania je sałatkę, Feluś chla, gorący grog. Taki bal, jak kocham tatkę, jest chyba tylko raz na rok. W historii 3 lutego bywa nazywany dniem, w którym umarła muzyka. The day the music died. A to z tej racji, że tego właśnie dnia podczas burzy śnieżnej w nocy 2 lutego 1959 roku w stanie Iowa doszło do katastrofy lotniczej, w której zginęli ówcześni idole rock'n'rolla Buddy Holly, Ritchie Valens i Big Bopper, a także pilot maszyny. Tę ponurą wieść podały światowe dzienniki rankiem 3 lutego i stąd ta data nosi nazwę dnia, w którym umarła muzyka, a przypomina o tym nadawana raz po raz przez światowe rozgłośnie piosenka autorstwa Dona McLeana pod tytułem American Pie z roku 1970. To tytułowe pie, czyli szarlotka, jest nawiązaniem do znanego w Stanach powiedzenia, że nie ma nic bardziej amerykańskiego niż szarlotka właśnie. American Pie to coś rdzennie autentycznego, amerykańskiego. I piosenka, i dzisiejsza rocznica sugerują, że wraz ze śmiercią rock'n'rollowców umarła część Ameryki i amerykańskości. W piosence Dona McLeana słyszymy, że luty skuł ziemię, pomalował lodem szyby, mróz uwięził serce, ściął duszę, zwłaszcza rankiem, kiedy radio podało, że umarła właśnie muzyka. Ale już w refrenie słyszymy, Że na przekór wszystkiemu grajcie nam wszystkie gitary, niech znów popłynie śpiew i w sercach niech zakwitnie na nowo maj. Bo natura rock'n'rolla jest taka, że kiedy tylko słyszymy pierwsze akordy, maj rozkwita w duszy wszystkich rock'n'rollowców, weteranów, z którymi codzienne poranne ługi-bugi tańczy również Wiesław Kot.